Siema, jestem Piotrek. Pijesz alkohol? Palisz marihuanę? A może wolisz inne narkotyki? Czy masz przypał z tego powodu? Masz na karku rodziców, szkołę, sąd, a może policję? Mogę Tobie pomóc. Wystarczy, że przyjdziesz na 4 spotkania po 2 godziny, posiedzimy, pogadamy w grupie od 6 do 12 osób, które są w podobnej sytuacji co Ty. Oczywiście zajęcia są bezpłatne i gwarantuję Ci całkowitą anonimowość. Dzięki naszym spotkaniom będziesz mógł odpowiedzieć sobie na kilka ważnych pytań dotyczących Twojego używania. Czy chcesz używać tak, jak używałeś? Zminimalizować? Czy całkowicie przestać używać? Program profilaktyki FreD goes net daje Ci możliwość wyboru przy jednoczesnym uświadomieniu skutków zdrowotnych i prawnych. Nie ściemniam, nie oceniam, nie krytykuję. Daję 100% wiedzę opartą na autopsji, badaniach medycznych oraz poruszam aspekty prawne. Jeżeli masz problem z policją albo z sądem, pamiętaj, masz tylko jedną szansę. Za drugim razem już może nikt Ci nie pomóc. Daj sobie szansę. Masz wybór.